Ja na ten mecz się bardzo cieszę, bo zupełnie inaczej gra się z lepszymi przeciwnikami, czy z drużynami z wyższej ligi. Zupełnie inna mobilizacja jest. No a w drużynie z Gdyni bardzo dużo znajomych twarzy z Wrocławia, trener z Wrocławia, zawodnicy. Także bardzo ciekawy pojedynek.
Bez wątpienia jest to czołówka pierwszej ligi. Mieliśmy okazję z tym zespołem spotkać się w okresie przygotowawczym na sparingu w Twardogórze. Tam rozegraliśmy przyzwoite zawody, ale to było tak dawno, że od tego czasu wiele się zmieniło. Szykujemy się na ten mecz. Największym problemem są problemy zdrowotne w tej chwili.
Mają wielkie doświadczenie w osobach rozgrywającego i, i kilku podkoszowych graczy, a także mają bardzo dobrego trenera. Generalnie drużyna przygotowana na awans do Ekstraklasy z pierwszej ligi, na każdej pozycji wyrównana dwójka graczy, także to jest rywal, na którego naprawdę trzeba się spiąć i, i myślę, że mają dużo atutów.
Marcin Kowalski! Mają nagrodę sponsor drużyny Stalówki. M V P dzisiejszego spotkania.
Ja nie wierzyłem w to. Jakby ktoś mnie przed, przed tym y, finałem, turniejem finałowym zapytał, czy mamy szansę ze Startem, czy mamy szansę wygrać ten puchar, ja byłem sceptyczny. No. Bardziej chciałem niedzielę spędzić z rodziną, ale nie wyszło. Koledzy mi tak podawali, że ciężko było tych rzutów nie trafić i tak tam chyba z, z pięć nie trafiłem. Te punkty same przychodziły. Ten start nie był taki straszny. Później jak wygraliśmy, to z kolei Radosław już nie wierzył, pomyślał, okej, musimy zagrać przeciwko tym, tym kibicom złym, bardzo złym, źle nastawionym do Wrocławia. Nie wiem dlaczego, przecież czasami tym obywatelom Ostrowa dajemy chleb, żeby pracowali, te, kupujemy te ostrowskie meble czy inne produkty z Ostrowa, a oni, a oni nas tak nie lubią. Nie wiem, co, co mają przeciwko temu Śląskowi, przecież ani, ra, ani razu w finale z nimi nie graliśmy, nie lubią nas, no. Ale udało nam się i to wygrać. Dlatego ja jestem na przykład bardzo dumny, nie mogę tego powiedzieć ostro z kogo y, najbardziej, ale y, moi koledzy z zespołu y, stanęli na wysokości zadania.
Dzień żeśmy wygrali ze Startem, w drugi dzień trafiliśmy na Ostrów. Myślę, że i losowanie dla nas było szczęśliwe, bo Start Nie czuł się dobrze w, tej, w tym gronie drugoligowców i, i myślę, może tak też nie nastawił, myślał, że będzie łatwo. Okazało się, że jednak wygraliśmy z nimi. Na drugi dzień Ostrów, który stoczył potężny bój z Pleszewem, bo to dla nich derby były dzień wcześniej i myśmy byli dobrze przygotowani. No i puchar zdobyli. Cieszy tym bardziej to, że wygraliśmy w Ostrowie i oni będą to pamiętali w momencie, kiedy się spotkamy za dwa miesiące w play-offach i to jest, to było, to było jak gdyby kluczowe dla nas, to zwycięstwo, z tego względu, że, że no jest to przewaga jakaś psychologiczna dla nas.
Myślę, że to będzie ostatni, bo pierwszy puchar w takim składzie, druga liga i pierwsza liga, bez ekstraklasy. Może być to ostatni, bo w przyszłym roku słyszałem, że, że mają wszystkie zespoły zagrać o Puchar Polski, a my się w zespole śmiejemy, że powinniśmy zagrać super puchar, super puchar z Treflem Sopot i wtedy zwycięzca wystąpiłby w pucharach europejskich, w Ulebie albo w Lidze Europejskiej i czekamy na taką propozycję od prezesa Bachańskiego.
Jest to kolejny mecz dla nas, e, zmierzający do spełnienia naszych zamierzeń przedsezonowych. Chcemy być w pierwszym miejscu przed fazą play-off i ten mecz zapewni nam to pierwsze miejsce.
Zielona brygada do twojego miasta wita. Wrocławska elita w nasze serca wiara wbita. Na wyjazdach morda tarta, oprawy szale furę.
Zainteresowanie na meczem derbowym jest zawsze duże.
Każdy z nas ma fanatyczną naturę. Znów zbiórka, znów wyjazd, jakaś morda oklepana.
Myślę, że będzie tutaj podobnie, także można się spodziewać, że stworzymy niezłe widowisko, które zadowoli kibiców.
Od lat jeden za jednego, tutaj kompan za kompana. Ekipa mocnych wrażeń w naszym mieście nie próżnuje. Banda na bandę i ciśnienie podskakuje. Treningi pod Bielany w imię kochanego Śląska. Tu klata nie wąska, w walce w chuj umiejętności. Nie ma litości, stracisz to nie ma kości. Sektor gości, nie ma lipy, w tej ekipie jest elita. Reprezentacja miasta, gdzie twierdza niezdobyta. Znów zbiórka i ustawka się nokauty posypują. W imię chwały to wrocławskie legiony, najwierniejsi fanatycy, reprezentanci dolnośląskiej stolicy. Oddani swej drużynie, którą w swoich sercach mamy. Na zawsze Śląsk Wrocław pod niebiosa wysławiamy. To wrocławskie legiony, najwierniejsi fanatycy, reprezentanci dolnośląskiej stolicy. Oddani swej drużynie, którą w swoich sercach mamy. Na zawsze Śląsk Wrocław pod niebiosa wysławiamy. Znów derby wygrane, wiesz, że u nas nie ma lipy. Viva W K S, napinator znów rozbity. I choć nam zarzucali, że obniżamy normy, ej, bądź spokojny, Śląsk nie wychodzi z formy. Tylko Śląsk, znowu słychać na stadionie. Estadio Oporowska w zielonych barwach tonie. Na wrocławskich ulicach, gdzie się czają konfitury, chłopaki łapią buchy i malują mury. Szacunek dla ziomali wkładających w pracę serce. Dzięki wam miasto staje się piękniejsze. To wrocławskie legiony, na ulicach Śląsk króluje. Wtedy kiedy się trenuje lub na balach melanżuje, ten klimacik tu się czuje.
Viva Bratysławia! Śląsk na meczu, swoje zgody pozdrawia.
Niefortunny zbieg okoliczności sprawił, że Adrian Mroczek-Truskowski dziś jest na badaniach.
Nieważne która liga, my tu zawsze zostaniemy. Ze Śląskiem byliśmy, jesteśmy, będziemy.
Mamy nadzieję, że nic poważnego mu się nie stało. On po prostu wczoraj y, uderzył o konstrukcję kosza podczas jednego z wejść y, właśnie na, na, na basket drużyny przeciwnej.
To wrocławskie Legiony, najwierniejsi fanatycy, reprezentanci dolnośląskiej stolicy. Oddani swej drużynie, którą w swoich sercach mamy. Na zawsze Śląsk Wrocław pod niebiosa wysławiamy.
Uskarża się na ból y, kręgosłupa, na jakiś tam ból głowy.
To wrocławskie Legiony, najwierniejsi fanatycy, reprezentanci dolnośląskiej stolicy.
Mamy jeszcze niecały tydzień do pierwszego meczu z G T K. Jeśli by się nawet zdarzyło tak, że Adrian nie mógłby zagrać na kolejny mecz na wyjeździe w Gliwicach, na pewno będzie gotowy.
Oddani swej drużynie, którą w swoich sercach mamy. Na zawsze Śląsk Wrocław pod niebiosa wysławiamy. Na przekór związkowi znowu race odpalone. Angielskie klimaty nie zostaną narzucone. Meczyk to nie kino, gdzie siedzi się na dupie. Ogląda wszystko w ciszy i popcorn sobie chrupie. Meczyk to święto, którego nie kumacie. Kiedy dopingujemy, wy siedzicie w chacie. Gdy ochrona prowokuje, wyciągacie aparaty, by napierdalać foty, gdy się kasko spuszcza baty. W T V masz tematy, że kibice to hołota. Puści dziennikarze, a ich cechą jest głupota. Możecie pisać, kręcić, ale nam nie dacie rady. Śląsk W K S, druga strona barykady. Na przekór aferom, znamy te tematy zbiorcze. Jebać nagonkę oraz gówno wyborcze. Prawda jest nasza, prawdy tej bronimy. Gadajcie co chcecie, a my barwy wciąż nosimy. W K S!